Co widział pies? Pies widział to, czego zazwyczaj nie dostrzegamy, czyli małe ruchy, małe gesty, emocje, to, co rysuje się na twarzy właściciela i ten pies właśnie na to reagował. Nie reagował na komendy, które wydajemy głosem. Więc tak naprawdę widział te bardzo małe detale, małe szczegóły, które są najistotniejsze. I książka Gladwella jest dokładnie o tym, o tych detalach, o szczegółach, na które z reguły nie zwracamy uwagi, a które sprawiają, że kupujemy różne rodzaje keczupu, a tylko jeden rodzaj musztardy, albo decydują o tym, w jaki sposób podejmujemy szybko decyzje intuicyjnie. Malcolm Gladwell grzebie w tej warstwie detali, odsiewa je bardzo, bardzo uważnie i podaje tylko te, które są najbardziej interesujące i tworzą historię. To jest rzadka umiejętność łączenia różnych elementów, łączenia kropek, a z tych kropek powstaje bardzo, bardzo interesujący obraz.